Witajcie. Dzisiaj opowiem Wam o czasie Future Simple, czyli czasie przyszłym prostym. Jest to czas, który używamy najbardziej domyślnie, jeśli chodzi o mówienie o przyszłości, bardzo przydatny, w wielu miejscach używany. Zaczynajmy zatem. Używamy go do mówienia o dalekiej przyszłości, do wyrażania własnych opinii. Na przykład I will become a doctor. Zostanę lekarzem. Używamy go również do mówienia o decyzjach, które podjęliśmy dopiero co. Na przykład w restauracji What will you have? I'll have a piece of cheesecake and an espresso. Poproszę kawałek sernika i espresso. Również możemy używać go, mówiąc o obietnicach i ofertach. Na przykład Don't worry, I will help you. Czyli nie martw się, pomogę ci. Albo Will you help me? Will you do it for me? Czy pomożesz mi? Czy zrobisz to dla mnie? Używamy go również w pierwszym conditionalu, czyli pierwszym trybie warunkowym. Na przykład If you don't do it, I will. Jeśli ty tego nie zrobisz, ja to zrobię. Jeśli chodzi o budowę, to musimy zwrócić uwagę na słówko will i to, co idzie zaraz po nim. Jeżeli oglądaliście filmik na temat modali, to wiecie już, że po will zawsze idzie bezokolicznik. Zatem nasza struktura czasu wygląda następująco. Osoba, will, czasownik w formie bezokolicznika, koniec. W przeczeniach po will wstawiamy not. W pytaniach zamieniamy osobę i will miejscami, czyli will, osoba, czasownik w formie bezokolicznika. Will możemy także wypowiadać w formie skróconej. Wtedy skraca się do apostrof L L i bardzo często ludzie nie wiedzą, jak to wypowiedzieć. Ale tutaj nie ma dużej filozofii, po prostu doczepiamy l na końcu naszej osoby. Na przykład I'll, you'll, he'll, she'll, lekki wyjątek, it'll, it'll, we'll, you'll, they'll. Jeszcze raz, nie musimy tutaj kombinować, wystarczy, że powiemy L na końcu osoby, za wyjątkiem osoby it, gdzie trzeba powiedzieć it'll. W przeczeniach will not skraca się do won't. Podsumowując zatem, czasu future simple używamy do mówienia o dalekiej przyszłości, o decyzjach, które dopiero co podjęliśmy, o obietnicach i ofertach oraz pierwszym conditionalu. Nie zapomnijcie także zrobić zadań oraz przeczytać więcej na stronie łopatologicznie kropka edu kropka p l oraz zasubskrybować i polubić film. To już wszystko na dzisiaj. Widzimy się w następnym Prościej się nie da. Pozdrawiam serdecznie.